Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Witajcie na moim vlogu książkowym. Dziś przychodzę do Was z, recenz- z recenzją tej oto książki Debeściara Ewy Pirce. Tą książkę, którą tutaj widzicie, miałam przyjemność zapoznać się na stronie Instagrama Ewy Pirce, gdzie robiła ona rozdanie z tą oto książką, ale to rozdanie było tylko dla osób na terenie Polski. Ja się już na to nie łapałam, bo ja mieszkam w Holandii, za granicą. Jak to ja, znając siebie, musiałam ją mieć, więc zamówiłam ją na stronie Tania Książka. Jak tu widzicie, zdobyłam ją, przyszła z opóźnieniem bardzo dużym, ale mam, bo różne sytuacje z tego spowodowały, ale ostatecznie mam ją. Yy, zapoznałam się z nią. Czytałam ją, można tak powiedzieć, koło czterech godzin. Wciągnęła mnie ona bardzo. Naprawdę bardzo, chociaż ten druk, jak tu widzicie, yy, ciężki jest dla oka. Ale dało się przeczytać. Bardzo mnie wciągnęła, tak jak ta książka. Yy, Jak ją zaczęłam czytać, w sumie mogła, nie mogłam się od niej oderwać, przestać czytać. <laughs> I na każdej kartce, można tak powiedzieć, śmiałam się z naszej głównej bohaterki. Bo główna bohaterka, Monika, yy, według mnie jest trochę robnięta. No, przepraszam, można powiedzieć, że brak trochę piątej klepki rozumu. Postać, przepraszam Was za moją mruczkę, ale ona też chce być w kadrach tego filmu. Ale tak jak wcześniej mówiłam, postać Moniki mnie śmieszyła. Uśmiech na moich ustach nie schodził. Monika nie miała szczęścia w życiu, w pracy, a także w strefie uczuciowej yy, wraz z chłopakami. Jej życie to pasmo samych porażek. Ponadto posiada kota, jak ja mam, Niuńcie, yy, który jest złośliwy dla niej i w pewnym sensie wredny. Współlokatorki wredne, złośliwe, a to jak wiecie, dowiecie się z tej książki, jakbyście ją chciały przeczytać.
I odsyłam Was do niej. Cokolwiek zrobi, powie, zachowa się, to jest to wpa- wpadką w zachowaniu, w ubiorze, w mowie. Jak Monika mówi, z każdej sytuacji krępującej można wyjść obronną ręką albo ponętną piersią, jak to nieraz mówi, że to pomoże w każdej sytuacji. Znaleźć wytłumaczenie, nawet jeśli trzeba nagiąć prawdę, ale tylko ciupeczkę. Aż tu pewnego dnia los stawia na jej drodze przystojnego mężczyznę, Juliana Rozwadowskiego, który ku zachwyceniu wszystkich okazuje dziewczynie swoje zainteresowanie. No i wkrótce potem Monika trafia na idealną pracę, do której nie ma za grosz kwalifikacji, nie ma wykształcenia. A jakie ma wykształcenie? W sumie ta książka Wam powie. Wkrótce Monika trafia na idealną pracę, do której nie ma za grosz kwalifikacji, choć jakimś cudem zostaje przyjęta. To prawda, nie ma wykształcenia wyższego. A jakie ma wykształcenie? To zachęcam do tej książki, jeśli naprawdę, jeśli chcecie się z nią zapoznać, przeczytać. Czy Monice uda się wyjść na prostą w świecie, który najwyraźniej przysiągł się przeciwko niej i na każdym kroku jej o tym przypomina? Chociaż dobrze, że, nie, że ma nieodparty urok osobisty i nie należy do tych, które chętnie nadstawiają drugi policzek. Ups, drugi pośladek, jak to ona mówi. A czy z Julkiem coś wyjdzie? Czy zdobędzie, czy zdobędzie tą pracę, a jeśli zdobędzie, czy ją utrzyma? Zachowa? Właśnie. To jest dobre pytanie. Ale jak mówiłam wcześniej, właśnie ta książka odpowiada na te pytania, a jednocześnie pokaże, jaka naprawdę jest Monika. A ja Wam powiem, że ja z tej książki naprawdę się śmiałam. Nie schodził mi śmiech <laughs> z ust. Teraz sobie nawet przypomnę jej perypetie i zachowanie, to mi się ciśnie uśmiech na e, usta. Zresztą mój nawet mówił, że z czego ja się śmieję czytając książkę, a śmiałam się właśnie z głównej bohaterki, z tej Moniki. Naprawdę jest fajna. Zachęcam Was, kochani, do zapoznania się z tą książką, jeśli chcecie.
Bo ja jestem zadowolona. W sumie życzę Wam miłego wieczoru, popołudnia lub poranka. Zachęcam Was do lajkowania, do dawania komentarzy, do rozpowszechniania, a jednocześnie do subskrypcji. Kochani, jeśli oglądacie moje filmiki, a jeszcze nie subskrybujecie, dajcie suba, bo naprawdę Was to nic nie kosztuje, a mnie zachęci. Zawciśnijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Będę Wam naprawdę bardzo wdzięczna. I do zobaczenia do następnego razu. Pa!